Na wstępie przepraszamy, że nie patrzymy Wam prosto w oczy.
Ale tak, prawda jest taka, że słuchajcie, nasz wzrok będzie uciekał na pączki.
Hej kochani, jak ostatnio wspominałyśmy, dzisiaj będzie specjalny odcinek, bardzo słodki, dlatego że dziś jest tłusty czwartek, więc będziemy się objadać pączkami.
I'd sell my soul for a donut.
A mamy ich aż sześć różnych, ale takich samych, dlatego że pączki są z różnych lokalizacji, z różnych miejsc, począwszy od dyskontów przez supermarket po pączka z lokalnej cukierni. Nawet wśród nich jest jeden wegański. Czy to prawda, że te supermarketowe są średniej jakości i nie da się ich jeść? Czy może wygra ten z małej cukierni?
Oje, i wszystkie są z lukrem, to na pewno ich łączy. Mają nadzienie, ale zobaczymy jakie. O tym się przekonamy. Natomiast konsystencja, powiedzmy, marmoladowa.
Tak, starałyśmy się tutaj, nie my osobiście, ale wybrać takie, żeby były o smaku najbardziej do siebie zbliżonych. Natomiast widzimy, że tutaj jeden jest nieco inny. Nie wiemy, z jakiej on jest cukierni. Pod spodem mamy nalepki.
A korzystając z okazji, myślę, że chcemy na pewno podziękować pomocnikom, którzy nam tutaj wsparli nas zorganizować całą, słuchajcie, ten, ten moment degustacyjny. Dlatego, że tak jak Patty wspomniała, my nie wiemy dokładnie z których miejsc, które pączki są. Dowiemy się o tym dopiero po teście, kiedy zobaczymy od spodu tą karteczkę. Jak przystało na tłusty czwartek, słuchajcie, dokładnie zgodnie z tradycją można się dziś objadać. To już ostatni tydzień karnawału, więc pofolgujemy.
Od którego zaczynamy?
Od tego z lukrem. <laughs>
<laughs> Zamknij oczy i wylosuj.
Dobra, słuchajcie, uwaga. Patty, jakbym coś miała zrzucić, to mów. Ten bierzemy.
Okej, dobra. Czyli idzie ten. Nie pokazujemy, co jest pod spodem.
Tak.
No to próbujemy.
Proszę bardzo.
No to cheers.
Cheers.
Może Wam tutaj jeszcze pokażę. Marmolada, lukier i posypka z pomarańczy.
Tak jest. Mięciutki. Mięciutki, słuchajcie, w dotyku.
Pachnie różą tak bardzo intensywnie. I ta, marmo, ta marmolada jest taka bardzo ciemna.
Mhm, może być róża. Patrz, jaki mięciusieńki. Niu, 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 niu.
Mi już ślinianki pracują.
Uwaga, ja jem. Róża. <laughs>
Mhm.
No jest niezły.
Mhm. Jest taki bardzo... Wszystkie są dzisiaj rano kupowane, więc one są, powinny być świeże.
Tak.
I ten właśnie smakuje tak świeżo. Ten jest taki mięciutki, nie jest wyschnięty.
Mhm.
Ciasto jest bardzo delikatne, nie jest przesiąknięty tłuszczem.
Nie, nie.
Marmolada jest intensywna w smaku, bardzo słodka.
Puszysty, słodki, dużo lukru, niepożałowane.
Ta pomarańczka też jest bardzo fajna. Mm?
No jest okej.
Dobry jest.
Mhm.
Ja bym go dała na pierwsze miejsce.
<laughs> Myślę, że na tym etapie wygrywa. <laughs> Zobaczmy, co dalej. <laughs> Dobra, jest, podaję. Tu jest jakaś karteczka, czujemy, ale nie patrzymy.
Nie patrzymy. I już widzimy różnicę.
Dobra. Tak, ten jest w ogóle taki bardziej zwarty.
No, jest inny.
Słuchajcie, też pokażę może. Jest marmoladka, ale to jest taka bardziej w czerwień.
Tak, ona jest może malinowa?
Może. Albo jakieś truskawki?
Zaraz zobaczymy.
Mogłoby być.
I nie ma pomarańczy. Nie ma e, tej e, w ogóle...
Ale jest lukier.
Aha, mamy dwa z pomarańczą.
Mhm.
Pozostałe są bez.
Mm.
Mm.
Mm-mm.
Mm.
O nie, nie. Dobra.
Jest twardy.
Jest truskawkowy chyba. To na dzień jest okej nawet. Takie.
To też jest chyba marmolada różana. Albo taka marmolada wieloowocowa.
Albo truskawka.
Mm.
Ale nie wiem.
Mm. Jest strasznie twarde to ciasto.
Ciasto twarde i tak jakby trochę mało świeże, a to jest pączek kupiony rano, nie?
Mhm. I lukier jest taki rozwodniony. Takie mam odczucie.
Dobra, nie. Mm-mm. Ten na razie miejsce ostatnie. Jemy dalej, słuchajcie. Ja bym proponowała teraz Patty, bo tu jest taki jeden z lukrem, ale to mnie strasznie intryguje.
Tak, jest z lukrem, ale jest trochę inny.
Patrzcie. Lukier, tu jakiś chyba kokosek, a w środku białe nadzienie.
No ciekawa jestem, co to będzie.
O, mięciutki.
Pachnie trochę inaczej.
Kokos.
Tak?
Nie kokos?
No.
Mamy pączka kokosowego.
O ja.
Mmm. O kurczę.
Dobry.
Kurczę, wysuwa się na prowadzenie moim zdaniem.
Mm, jest taki super chrupiący?
Mm, tak, jest lukier, trochę kokosa i jest taki mięciutki, ale nie taki napompowany, tylko po prostu miękkie to ciasto jest takie.
Tak. Nie. No, myślę, że to jest dobrze wyrośnięte i dobry, dobrze wyrobione ciasto.
Mhm.
Też nie jest nasiąknięte tłuszczem.
Mm-mm.
Na razie żaden z nich nie był jakiś taki bardzo tłusty.
Mm.
Dobry jest ten kokos.
Mm. Mhm. Powiem tak, to jest mój typ na ten moment.
To nadzienie kokosowe jest chyba troszkę bardziej słodkie niż ta marmolada.
Jest, jest słodsze rzeczywiście, aczkolwiek, kurczę, jest niby słodsze, ale czuję się taka mniej zasłodzona po tym niż po tamtym, a tamten był pierwszy.
Mhm.
Y, tylko mi się wydaje, no nie, myślę, że ten kokos po prostu to sprawia.
Może tak być. I w ogóle to ciasto pączkowe bardziej mi się podoba.
Mhm. Mi też.
Jest takie bardziej lekkie.
Tak.
No to co? Pierwszy chyba będzie, nie?
To to będzie na pierwsze.
Dobra. No to jak już ten się tutaj przede mną ustawił.
Tamten. Znowuż widzę, że z pomarańczką.
Z pomarańczką. I tutaj tej pomarańczki nie pożałowali. Jest jej naprawdę bardzo dużo.
Tak.
Może ja wam też...
Ciemna marmoladka.
Mhm. Też jest... W ogóle wszystkie one są takie, powiedziałabym, nadziane.
Mhm.
Nie ma takiego beznadziejnego.
Ciasto lepsze tamto.
Mhm. Ta pomarańcza jest słabsza.
No szału nie ma, ale nie jest przed.
Przedostatni?
No.
Zostały nam ostatnie dwa pączki. Oba są bez pomarańczy i mają ciemne nadzienie, więc raczej będzie to marmolada albo różana, albo właśnie jakaś wieloowocowa.
Tak.
Tak mi się wydaje. No i co?
Jeden jest dużo większy od drugiego. <laughs> Idźmy może w ten mały, a zostawimy sobie takiego wielkiego pączka na koniec.
Mhm. No, dużo nadzienia ma. Wydaje mi się, że on ma tu, jest na spirytusie to ciasto.
W ogóle mm, jakiś alkohol, nie?
No.
Albo, albo drożdże?
Albo to ta marmolada? Albo to drożdże. Wiecie, no według receptury babci, prababci, do pączków, do ciasta pączkowego powinno się dać nieco spirytusu, wtedy on nie wciąga tłuszczu, ale nie mamy pojęcia, czy, czy tak było.
To wie, nie wiemy.
Jakby trochę nam tak pachnie, natomiast no to też może być zapach drożdży. No ma ciekawy smak. Tamte tak nie pachniały, nie?
Zapach tak, no. Różany.
Różany?
Mm.
Mhm.
Mm, wziąłem bez akurat.
Ale ciasto trochę twardsze, nie?
Trochę twardsze, ale czy złe? Nie złe.
Mm, niezłe.
Nie jest taki suchy. Jest po prostu inny niż tamte.
Mhm. Jest okej. Powiedziałam po środku.
Zwycięzcą nie jest.
Nie.
To ten ląduje na miejscu trzecim. I ostatni, wypasiony pączur.
Tam, taram, taram. Słuchajcie, jest wielki. Jest naprawdę duży.
W ogóle to ciasto jest takie żółte.
Mhm, mocno.
Dobra, nie podglądam.
Ja nie widzę.
Ale wygląda ładnie.
No wygląda zacnie. No to proszę, czyńmy honory.
No to co?
Okej.
O kurczę.
Ale tego nadzienia mniej.
Powąchaj.
Co to jest?
Jak pieczywo.
No, jak bułka.
Mhm.
I jest niedużo w ogóle nadzienia. Zobaczcie, ja mam e, tylko troszkę, a resztę w drugiej połowie.
U mnie trochę... Tak, u mnie trochę więcej. Mm, twardy.
Mm.
Nie.
Nie, jak bułka. No nie jest najgorszy, myślę, że jest przedostatni.
Przedostatni, tak.
Podsumujmy. Pączki, które według nas numer jeden zwyciężają, są puszyste, z kokosem, nadzienie również kokosowe, posypka kokosowa, lukier i to ciasto jest puszyste, ale nie napompowane. Plus, bo żadne z nich nie ma się wrażenia, że są takie mega tłuszczem nasiąknięte, więc to jest plus dla wszystkich.
No i co? I zwycięzcą jednak nie okazał się ten pierwszy, ale jest bardzo blisko pierwszego miejsca, dlatego że jest na miejscu drugim. Ostro zaczęłyśmy.
Dobra, odsłaniamy pierwsze miejsce. Tam, taram, pokażmy, który.
To jest zwycięzca.
<laughs> To, co z niego zostało.
Zwycięzca kokosek.
Z pączkarni!
Pączkarnia.
A, tada!
Ej, nie spodziewałam się.
To jest pączkarnia w centrum Krakowa.
Tak, to jest pączkarnia w centrum Krakowa, więc no co, no gratulacje.
Gratulacje, ale no to czyli pączkarnia rzeczywiście specjalizuje się w pączkach i wychodzą całkiem niezłe, a nawet wręcz pyszne.
Nawet bardzo dobre. I co, drugie miejsce? Drugie miejsce, czyli właśnie ten ze skórką pomarańczową i z lukrem, z dużą ilością lukru.
Czy mam to czyń honory?
Mała cukiernia.
Mała cukiernia, czyli lokalna mała cukiernia, nie sieciówka.
To jest cukiernia, która jest tutaj w niedalekiej okolicy. Jest taką małą właśnie osiedlową piekarnią.
Brawo, w takim razie tradycja rządzi.
Brawo! W ogóle nie spodziewałam się tej pączkarni.
Mhm. Pączkarni.
Myślałam, że to będzie, wiecie, takie trochę dokładnie i że będzie gdzieś na z tyłu na końcu.
Przereklamowane.
Podejrzewałam, że ta lokalna piekarnia, mała cukiernia będzie wysoko w rankingu, ale i tak jestem zaskoczona.
Mhm.
Dobra, to co, trzecie miejsce?
Lecim z trzecim. To był ten mniejszy dużo, z takim bardzo ciemnym nadzieniem, z lukrem. Wegański! Trzecie miejsce to wegański.
Kurczę!
Wow! Gdzie my jesteśmy mięsne, nie? Ale wegański okazał się naprawdę dobry.
Czyli nieźle, mamy całkiem ładną pierwszą trójkę. Pączkarnia, która specjalizuje się w robieniu pączków, mała lokalna cukiernia i wegański pączek.
Ekstra.
W zasadzie on się kwalifikuje też w dwie kategorie, bo to też jest mała cukiernia, znajdująca się na Kazimierzu.
Mhm. Fajnie, fajnie, że w, na miejscu na podium znalazł się także pączek wegański. Lećmy, słuchajcie, do tych już za podium.
Czyli co nam zostało?
Czwarte miejsce.
Została nam supermarket, dyskont, sieciówkowa cukiernia.
Cukiernia.
Czyli teraz mamy znowu ze skórką pomarańczową, tylko tą bardziej gorzką. Nie żałowali jej, to prawda?
Dyskont!
Słuchajcie, że tuż za podium i dyskont to jest szok.
Je- jestem naprawdę w szoku, że pączek z sieciówkowej piekarni
Ja też. Jest niżej, bo gdzieś jest niżej niż dyskont.
ni- niż, niż dyskont. Ale jestem zaskoczona, że jest, że ta sieciówka jest tak daleko. A jak będzie ostatnia?
Ja też. No właśnie, to lećmy do, słuchajcie, piąte miejsce.
Dobra. Piąte miejsce.
Uwaga. Czy będzie to duży hipermarket, czy będzie to jednak sieciowa cukiernia? Tam taram.
Gdzie ta karteczka? <laughs> Sieciówka. Przedostatnia.
Przedostatnia. Lol.
Lol.
<laughs> No to słuchajcie, czyli na końcu jednak, czyli jednak, trochę tak przypuszczałam, że będzie
O. Tak, trochę ten lukier myślę, że jest zbyt rozpuszczony.
supermarket, czyli rzeczywiście tak jak przypuszczałyśmy chyba, że ten duży, takie duże, wielkie markety wielkopowierzchniowe, no jednak idą na ilość, nie jakość.
Szkoda czasu w kolejce.
W centrum, w cukierni, w pączkarni, która się specjalizuje i możecie być pewni, że to będzie świetna jakość, będzie smaczne, też trochę inne, bo jednak tutaj ten kokos. Drugie miejsce to rzeczywiście lokalna, osiedlowa cukiernia. Polecamy i promujemy, wspierajmy lokalny biznes, bo okazuje się, że naprawdę też warto.
Warto. I trzecie miejsce, czyli pączek wegański, który również pochodzi z małej cukierni krakowskiej.
Super. Naprawdę, słuchajcie, zdecydowanie. I ja muszę powiedzieć, że naprawdę duże brawa do dyskont, dla dyskontu, że to jest tuż za podium i naprawdę to nie jest jakaś bardzo zła jakość. Jeśli chodzi o ceny, może powiedzmy o cenach w takim razie.
Tak.
Jak się mają te ceny do jakości?
Mhm. Najdroższy pączek kosztował pięć dziewięćdziesiąt i najtańszy pączek kosztował ile? Złotówkę?
Złoty coś dosłownie, złoty z haczkiem i to był rzeczywiście ten z supermarketu.
Za jednego pączka, który tutaj znajduje się na drugim miejscu, moglibyśmy mieć prawie sześć pączków z supermarketu.
Z supermarketu.
Ale szczerze powiem, że chyba wolę zjeść tego jednego dobrego niż sześć takich.
Ja też. Ja też. No to jest wasza decyzja, ale tu ewidentnie ta cena versus jakość, tak, jest to rzeczywiście relatywne.
Wybrałyśmy swojego ulubieńca bardzo zgodnie.
Bardzo.
Także kończymy kokosowego zwycięzcę.
Kończymy kokosowego. <laughs>
Może wy nam napiszecie w komentarzach, jakie są wasze ulubione pączki. Czy bardziej staracie się iść w tą tradycyjną wersję, czyli właśnie lukier albo cukier, puder i róża? Czy może szalejecie w jakieś fantazyjne smaki, czekolada, adwokat?
Albo też może macie ulubione jednak miejsca, gdzie te pączki kupujecie i skąd je bierzecie. Koniecznie dajcie znać w komentarzu.
I widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku.
A za tydzień odwiedzimy kolejną kawiarnię w Krakowie. Jeżeli Wam się podobał dzisiejszy odcinek, to dajcie lajka, zasubskrybujcie.
Pa! Do przyszłego tygodnia!
Patty, no i co myślisz?
Po wyglądzie tych pączków nie zorientowałabym się, że któryś z nich jest, powiedziałabym, taki bardziej unikatowy, właśnie, czyli z małej lokalnej e, piekarni, a który jest e, masowo produkowanym pączkiem z supermarketu.
Mhm. Mhm. No ten ostatni, przedostatni, ten, ten był taki duży, nie?
Mhm. Duży.
Taki A reszta takie podobne. Ja też, ja też bym się nie zorientowała. Po zapachu chyba też nie. Niekto, chociaż jeden pachniał właśnie bardziej tak bułką.
To był właśnie ten.
<laughs> To był właśnie ten. On pachniał, czyli ten z sieciowej, tak, cukierni, piekarni.
Z sieciowej piekarni.
I rzeczywiście on pachniał bułką, no to tutaj trochę tak mi coś nie pasowało.
No.